W gabinecie podologicznym bardzo istotna jest wiedza i doświadczenie podologa. Niemniej jednak ważna jest czystość i higiena. O tym aspekcie również pomyśleli twórcy i projektanci Nowej Pro. Zacznijmy od pióra frezarki. Obudowę pióra można bez problemu zdemontować, wyczyścić i zdezynfekować. Tak samo jak mikrosilnik, który znajduje się wewnątrz pióra. Można chusteczką do dezynfekcji zdezynfekować i przygotować do dalszej pracy. W piórze frezarki mamy również tuleję zaciskową, którą po demontażu możemy również zdezynfekować, a nawet w razie potrzeby sterylizować w autoklawie parowym. Teraz pozostał nam już tylko wąż. Żeby go wyczyścić, musimy zdemontować wtyczkę, zdjąć blokadę, odkręcić przesłonę filtra i w tym momencie przy wyprostowanym wężu możemy bez problemu usunąć przewód. Tak przygotowany wąż można poddać czyszczeniu poprzez przedmuchanie lub dezynfekcję.